W wyniku rozwoju technologii nastąpi koniec klasycznej formy edukacji. Nauka stanie się w moim rozumieniu bardziej biernym procesem nabywania wiedzy, prowadzonym przy pomocy wypracowanych procesów technologicznych eliminujących potrzebę szkolnictwa jako takiego. System edukacji ulegnie całkowitej zmianie. Tradycyjna szkoła i uniwersytet przestaną istnieć, ponieważ edukacja stanie się procesem ciągłym i w pełni zintegrowanym z życiem codziennym. Neurotechnologie umożliwią bezpośrednie transfery wiedzy do mózgu, co wykonieczność wieloletniej nauki i pozwoli na niemal natychmiastowe przyswajanie nowych umiejętności. Jednak to może prowadzić do stopniowego zaniku podstawowych zdolności intelektualnych, takich jak rozumienie złożonych konceptów czy analiza, gdyż umysły większości ludzi staną się coraz bardziej zależne od zewnętrznych systemów poznawczych i operacyjnych. Indywidualne ścieżki rozwoju staną się standardem, ale to implementowane algorytmy będą określać i dynamicznie dostosowywać zakres przyswajanej wiedzy. W społeczeństwie przyszłości nastąpi z jednej strony specyficzna homogenizacja kultury masowej, patrz, dzisiejszy McDonald's taki sam we wszystkich krajach Ziemi, a z drugiej strony personalizacja czy indywidualizacja subkultur czy generowanie specyficznych enklaw kulturowych walczących o indywidualną tożsamość. Ponadto, chociaż następować będzie dalszy postmodernistyczny rozpad wielkich narracji czy ideologii, to równocześnie toczyć się będzie poszerzanie wpływu eklektycznej kultury wymuszanej przez rządy, bowiem to zagwarantuje społeczeństwu jednomyślną narrację dającą poczucie przynależności, ale i posłuszeństwa. Patrz, wymuszenie narracji podczas COVID. Mógłbym zaryzykować twierdzenie, że królować będzie ideologia pragmatyczna, skupiona na inżynierii społecznej i wypracowywaniu konsensusu. Patrz, książki Noama Chomsky'ego na temat Manufacturing Consent, najlepszego dla określonej sytuacji w danym społeczeństwie. Taka szczególna inżynieria społeczna oprze się najprawdopodobniej na wymuszaniu różnymi środkami ogólnej narracji ideologicznej, początkowo w duchu postmodernistycznej walki o sprawiedliwość dla narracji pośrednich czy w imię walki o mniejszości narodowe lub kulturowe, ale stopniowo też w duchu, tak silnie krytykowanym przez Foucault, wymuszania jedynej dobrej dla społeczeństwa prawdzie, czy jedynie słusznej wizji świata głoszonej przez określone elity władzy. Patrz, obecnie forsowana ideologia Unii Europejskiej. O tej dominującej narracji czy normatywnej wizji społecznej będą decydować wybrani przez elity władzy tzw. eksperci, patrz na przykład dr Fauci w USA. Każdy będzie żył z jednej strony w wysoce wymuszonej przez elity zbiorowości, ale aby nakarmić ducha indywidualizmu, stworzy się mu wrażenie wyboru przypominające zamknięcie w indywidualnym świecie informacyjnym, ideologicznym czy normatywnym. Patrz, projekt Metaverse Facebooka.
Nastąpi redefinicja istoty człowieka i jego cielesności, gdyż człowiek biologiczny stanie się tylko jedną z wielu dostępnych form egzystencji, wśród których będą różne formy zintegrowanych tworów humanoidalnych o różnym nasyceniu pierwiastka technologicznego i ludzkiego. Możliwe już także będzie i wprowadzone technologiczne rozszerzenie psyche. AI i implementowana stopniowo technologia neurowzbogacająca umożliwi coraz dalej idące poszerzenie wielu funkcji psychicznych, w tym poszerzy zakres funkcji kognitywnych, funkcji przetwarzania informacji i całościowo rozumianej psyche jako systemu, prawdopodobnie poszerzając także nasze rozumienie nieświadomości, świadomości i jaźni w sensie jungowskim. Nastąpi redefinicja czy rekonstrukcja klasycznej tożsamości i rozumienia ego. Pojawią się nowe modele ja w świecie wirtualnym. Nastąpi znacząca modyfikacja klasycznego rozumienia struktur ego i tożsamości. Nastąpi to wskutek rozwoju wirtualnych rzeczywistości, zanikania granic między światem fizycznym i cyfrowym oraz w rezultacie innych modyfikacji biologicznych. Pojawią się hybrydowe formy świadomości, a ego przestanie być statycznym rdzeniem psyche. W świecie symbiozy człowieka i technologii pojawi się nowa forma nieświadomości cyfrowej, z jednej strony archetypowej, ale z drugiej, komputacyjnej, wygenerowanej technologicznie i niejako sztucznie wymyślonej. W wyniku raptownego wzrostu możliwości generowania różnych form doświadczeniowych pojawią się prawdopodobnie różne drogi ewoluowania jednostek ludzkich, w wyniku przyjmowania przez różne grupy ludzi innych ideologii, form egzystencji czy systemów normatywnych w ramach przyjętych przez nie ideologicznych enklaw. W wyniku tego mogą pojawić się nowe formy indywiduacji, inicjacji czy też wzorce transformacji, obejmujące na przykład nowe formy symboliczne i archetypowe. Umożliwi to rozwinięcie wirtualnej rzeczywistości umożliwiającej nowe doświadczenia, nowe formy przeżyć, nowe formy rytuałów przemiany etc. Tu dla przykładu tego, czego możemy się spodziewać, wymienię trzy hipotetyczne ścieżki. Pierwsza z nich to indywiduacja rozumiana klasycznie, jungowsko, gdzie osoby żyją zwykłe życie, doświadczają w zwykły sposób swoją psychę i nieświadomość, kontemplują ją i integrują tak, jak to robił choćby Jung. Druga to indywiduacja uzyskiwana w wyniku, do granic doprowadzonej, farmakostymulacji przemiany psychicznej. Porównaj z książką Kongres Futurologiczny Stanisława Lema, w której ludzie nie tylko będą eksplorować nieświadomość przy pomocy różnych bardzo wysublimowanych środków chemicznych, na przykład psychodeliki, ale też będą mogli wywoływać pewne zmiany czy nawet dezintegrację i reintegrację psyche w sposób, jak gdyby naukowy. Trzecią z kolei jest droga cybernetyczna z zastosowaniem dalekosiężnego sprzężenia umysłu człowieka z maszyną, z GAI, z komputerem kwantowym, z VR, dzięki czemu znowu będzie możliwe niejako sztuczne wywoływanie rozwojowych, w sensie jungowskim, przemian.